W poniedziałek uroczyście otwarto biuro poselsko-senatorskie Prawa i Sprawiedliwości we Wrześni. Ulokowano je w biurowcu Skoku imienia kardynała Wyszyńskiego przy ulicy Staszica. Inauguracji przewodzili parlamentarzyści, posłowie Witold Czarnecki i Krzysztof Ostrowski oraz senator Robert Gaweł. Jak nam przyznali, prawica we Wrześni jest słaba i rozbita. Szef powiatowych struktur PiSu Przemysław Hirschfeld utrzymuje się ze zleceń P W I K, spółki komunalnej podległej burmistrzowi Tomaszowi Kałużnemu, szefowi wrzesińskiej Platformy Obywatelskiej. Czy to oznacza, że PiS we Wrześni chodzi na pasku Platformy?
Nie, nie chce mi się wierzyć, żeby po, trzymało pana Przemka pod butem, że tak brzydko mówiąc, ale w, musi pan zwrócić uwagę na to, że te układy samorządowe w każdym mieście, jakby pan zbadał całe województwo wielkopolskie, a nawet całą Polskę, to pan wie, że, że to są niesamowicie, niesamowicie skomplikowane. To nie jest wszystko takie proste, jakby się wydawało. W, w Sejmie jest prosto, jest opozycja i, i rządzący, a w, w, w strukturach lokalnych, jak pan wziął Oborniki wielkopolskie, tam Kalisz, Leszno, to są bardzo, ale to bardzo dziwne układy, bo samorządowcy nauczyli się przez ten lat rządzenia wchodzić w bardzo to różne układy, żeby w istocie realizować niekiedy własne plany i ambicje polityczne, ale też często realizować interesy, interesy mieszkańców.
No, dla mnie jest to sytuacja znana, od paru lat znana, jest to sytuacja trudna i która, sytuacja, która na pewno nie przysparza autorytetu Prawu i Sprawiedliwości. Na pewno nie przysparza to autorytetu. Jest to zasadniczo pytanie do szefa regionu, jaki jest pan Witold Czarnecki. Ja myślę, że z tej sytuacji pan poseł Witold Czarnecki powinien wyciągnąć jakieś wnioski, konsekwencje, bo jeżeli ta sytuacja będzie dłużej tak trwała, to, to krótko mówiąc trudno będzie budować jakieś PiS czy Prawo i Sprawiedliwość, partię z autorytetem, trudno będzie mówić o nowym otwarciu, trudno będzie mówić o tym, że PiS będzie wiarygodny.
Ogólnie rzecz biorąc, y, sytuacji wewnętrznej w PiSie nie znam. Mało ją znam, ponieważ nie jestem członkiem PiSu. Więc bazuję na wypowiedziach innych ludzi, ale y, wiecie sami, jak nie dotkniesz, nie poczujesz, to nie wierzysz. Ja nie wierzę, jak nie zobaczę. I myślę, że y, pewnie coś jest nie tak. Coś jest na rzeczy, że różne głosy się pojawiają i myślę, że trzeba będzie to uzdrowić.
Jakie będą skutki ofensywy PiSu we Wrześni jeszcze nie wiadomo. Wiadomo, że biuro poselsko-senatorskie będzie czynne codziennie. W pierwszy poniedziałek miesiąca będzie dyżurował senator Robert Gaweł, natomiast w trzeci poniedziałek miesiąca poseł Krzysztof Ostrowski.